Witam Was wszystkich oglądających moje filmy po kilku dniach nieobecności w lesie, ale już jestem, już poznaję nowe miejsca oraz odwiedzam stare. I widzimy tu grzybek, już jest pierwszy. A jednak to, co mnie interesuje najbardziej, to są właśnie borowiki. I jestem tu na swojej stałej miejscówce i tu proszę zobaczcie, tu niecały tydzień temu zbierałem duże okazy, a teraz ta rodzina tutaj tych maluszków. Uwielbiam takie miejsca z takimi grzybkami, które na pewno są zdrowe, bo młode i nadają się do marynowania, do zalewy. Świetne. I nawet właśnie takie trojaczki są. I również w pobliżu ten rosnący. Wszystkie te grzybki to praktycznie jedna miejscówka moja. Zawsze pewna, zawsze stała, zawsze sprawia przyjemność. Zbieram borowiki w szumie potoku. I choć ta dzisiejsza wyprawa no nie należy do łatwych tras, dość trudno się chodzi, ale jednak za to mamy grzyby, które być może gdzie indziej są już wyzbierane, a tu takie okazy piękne rosną, że aż miło i warto się potrudzić troszkę tutaj. Więc czy zbieranie grzybów to trud, czy przyjemność? I białe grzyby, borowiki szlachetne, jak to powiadają w językach wschodnich, białe grzyby. Piękne, piękne. A ten grzybek też jest biały, choć z wierzchu zielony i nazywa się gołąbka zielona, ale jest pyszny, smaczny, jadalny grzyb, więc sprawdzamy, czy jest zdrowy. Myślę, że jest zdrowy, bo w trzonie nie widać dziurek po owadach, więc pewnie i kapelusz będzie zdrowy, więc do koszyczka. I tak to już u mnie wygląda. Gołąbkę zabrałem dla smaku, ale smak borowików szlachetnych jest Niepowtarzalny. Oczywiście i wygląd. Dlatego zawsze pod takiego grzyba, szczególnie w takim wyglądzie jak w tej chwili, się muszę schylić i do koszyka go zabrać. No i oczywiście obok drugi z takim ciemniejszym kapeluszem, też na pewno warty wykręcenia lub wycięcia, jak niektórzy wolą, ale ja raz tak, raz tak wykręcam, zakrywam grzybnię i szukam dalej. Za to tu mamy inny rodzaj borowików z ciemnym kapeluszem, ciemnym trzonem, takim brązowym i spodem ciemnym, bordowym. To są właśnie ceglastopore, jadalne grzyby, można zbierać. Ale mamy i borowika szlachetnego i właśnie go wyjmujemy. Taki piękny ze wszystkich stron, taki bardzo kształtny. Jak się znajdzie jednego borowika czy dwa, to trzeba szukać w pobliżu, bo są kolejne właśnie takie tutaj piękne, idealne, niezjedzone w ogóle przez żadne ślimory. Także z takim połyskiem wyglancowane. Wspaniałe. I choć te lśnią w słońcu taką połyskiem i jasną barwą, to jednak najbardziej lubię ten kolor kapeluszy, czyli taki ciemny brąz. O, taki biały spód, biały ogon, biały trzon, czyli biały grzyb, borowik szlachetny. Piękny. Jeszcze zdjęcie. Ale także z takim ciemnym kapeluszem pięknie wyglądają podgrzybki, którego tutaj znalazłem, no i kilka już wcześniej pojedynczych. Ale nie powiem, że nie podobają mi się te z jaśniejszymi głowami, a zwłaszcza z takimi trzonami bulwiastymi, pięknie takimi gruszkowymi, wypukłymi. I ładnie tutaj też ten grzybek. Chętnie go zabieram. No i wracam w te swoje ulubione miejsca, aby tutaj spotkać kilka pięknych sztuk.
Właśnie takich borowików. I tu jeszcze coś. Kolejne. Duże, ładne okazy. O, tu. A więc tu musimy troszkę pochodzić i popatrzeć, poprzyglądać się. Tu widzę kilka ceglastoporych, ale ich nie biorę, nie podchodzę nawet. Tu kolejny, bo mnie interesują grzyby prawdziwe, borowiki szlachetne, białe grzyby. Inaczej, no tu podjedzony przez ślimaka, ale myślę, że zdrowy, bo tu nie widać dziur w trzonie, także takie grzybki mnie interesują. Takie grzybki mnie interesują. No nie wszystkie boruski się daje, nie wszystkie boruski mogę sfilmować, ale takie małe boruski, takie ładne boruski to jak najbardziej filmujemy i wykręcamy. Tu i jeszcze jeden boruski. Pozdrawiam Danuśkę z Warszawy. Pora kończyć to dzisiejsze grzybobranie. Dziękuję Wam wszystkim, że oglądaliście ten film. Dziękuję za uwagę, dziękuję za łapki w górę, za subskrypcję i do zobaczenia w następnym filmie.